Rok temu byłam bardzo średnim uczniem, powiedzmy sobie szczerze. A pierwszą klasę liceum skończyłam ze średnią bardzo średnią. <laughs> Bardzo średnią, byłam raczej gdzieś niżej średniej mojej klasy niż wyżej. Gdy poszłam do drugiej klasy i wiele zmian nastąpiło w moim życiu, stwierdziłam, że faktycznie jest czas, aby się ogarnąć i zrobić przysłowiowy academic comeback. I udało mi się. Więc stwierdziłam, że usiądziemy dzisiaj i opowiem Wam o kilku rzeczach, które mi w tym pomogły i jak sami możecie to osiągnąć. Pierwszą rzeczą, która wydaje mi się jest najważniejsza w tym, aby w ogóle zacząć robić jakieś działania w tą stronę, i znaleźć swoją motywację. Znaleźć swoją motywację i znaleźć swój cel w nauce. Zmienić może chociaż trochę swój pogląd na to, czym jest dla Was nauka, bo wiadomo, jest chodząc do szkoły, do liceum, podstawówki, czegokolwiek, jednak jest nam w pewien sposób narzucane to, że musimy się uczyć pewnych rzeczy. No i nie oszukujmy się, nie jest to zwykle zbyt atrakcyjna wizja nauki wszystkiego. Dla mnie nauka przez bardzo długi czas mojego życia była pewnym obowiązkiem, pewną koniecznością, ale w tym roku wydaje mi się bardzo dużo się zmieniło. Zaczęłam zauważać, że nauka faktycznie może mi pomóc w życiu. Zaczęłam bardziej się tym interesować, poszerzać swój kręg zainteresowań związany z nauką i zauważyłam pewne piękno w nauce, co może brzmieć bardzo komicznie dla niektórych, ale faktycznie tak było. Zaczęłam bardziej na pewno się interesować, jak już pewnie wiecie, polityką, literaturą i tym wszystkim. Ale wydaje mi się, że w każdym przedmiocie w szkole, który macie, możecie znaleźć pewną część tego, co faktycznie Was interesuje. I rozwijając to Wasze zainteresowanie, pogłębiając tą swoją ciekawość na pewne zagadnienie, uwierzcie mi, bardzo łatwo jest się wkręcić w resztę tego wszystkiego. Więc uważam, że pierwszym krokiem, który należy zrobić, jest właśnie zmienić to swoje postrzeganie nauki. Przestać patrzeć na naukę jako pewien obowiązek, pewna konieczność, coś, co po prostu musicie zrobić i strasznie Was to nie ciekawi, macie tego dość, denerwuje Was to. Możemy znaleźć w tym pewne piękno, pewien sposób na rozwijanie siebie, na rozwijanie swojego mózgu przede wszystkim, ucząc się, pamiętajcie, powstają nowe połączenia w mózgu, co jest dosyć ważne. Więc tak, zmieńcie swoje nastawienie na początek, bo bez tego <laughs> nie pójdziemy dalej. Drugim krokiem, który ja sama zrobiłam, było znalezienie mojego sposobu na to, jak lubię się uczyć, jak najlepiej wychodzi mi nauka. Ja poznałam większość metod nauki przez pewien filmik na YouTubie, który podlinkuję Wam w opisie i postaram się też w karcie, tu albo tu, nie mam <laughs> pojęcia w którą stronę. Mi na pewno bardzo pomógł w znalezieniu takiej odpowiedniej dla mnie, więc myślę, że warto jest się dowiedzieć, jakie są inne metody, których może nie znaliście, z których nie korzystaliście przed początkiem roku i wypróbować je.
Nic nie stracicie, a może coś zyskacie. Ja osobiście zawsze stosuję jeden sposób, który stosuję od dziecka. Jest to robienie notatek, bo bardzo lubię robić notatki. <clears throat> Paradoksalnie robię je nawet teraz w wakacje, bo sprawia mi to całkiem dużą przyjemność i wydaje mi się, że wiele z Was może znaleźć w tym również przyjemność, jeżeli zaczniecie <laughs> robić estetyczne notatki. Jest na pewno o wiele łatwiej wtedy zmusić się do nauki, jeżeli macie uczyć się z fajnych notatek, a nie z podręcznika. Tu jest moje takie trochę wtrącenie. Uważam, że podręczniki są w pewien sposób, nie pomagają w nauce. Myślę, że w większości podręczników jest naprawdę dużo informacji, których nie potrzebujecie i wszystkie rzeczy są opisane w dość zawiły sposób, który można byłoby skrócić do o wiele bardziej skondensowanej formy. Dlatego ja na przykład polecam Wam zakupić repetytorium. Tu mam repetytorium z geografii, z którego ja się osobiście uczę. I w takiej książce jest materiał z 4 lat nauki, a rozszerzonej geografii, od razu mówię. I uwierzcie mi, o wiele łatwiej jest mi się uczyć z tego robić mi notatki, bo w podręczniku naprawdę jest za dużo rzeczy, które są niepotrzebne, które się nie przydają. Więc jeżeli znajdziecie repetytorium z tego samego wydawnictwa, z którego macie podręczniki, to będziecie mieli dosłownie to samo, tylko w bardziej skondensowanej formie i przynajmniej dla mnie o wiele lepszej. Więc mój sposób na naukę wygląda tak, że biorę sobie mój temat i zaczynam robić notatki. Zawsze staram się skupić na tym, żeby były one jak najbardziej przejrzyste, żebym jakby mogła zapamiętać na przykład jaki kolor odpowiada czemu, albo gdzie jest co. I wtedy w momencie, kiedy piszę sprawdzian albo odpowiadam ustnie cokolwiek, zawsze mi się przypomina, w którym miejscu na stronie była ta informacja, w którym to było kolorem zaznaczone i wtedy zwykle sobie to przypominam. Oraz kolejnym fajną rzeczą jest to, że po prostu czytamy sobie temat, który napisaliśmy i staramy się na przykład na kartce albo też po prostu mówiąc przypomnieć wszystko to, co przeczytaliśmy, to, co pamiętamy. I to są dwa sposoby, które ja zawsze stosuję na naukę i dochodzą całkiem nieźle. Jak przejdziemy już przez to, to wydaje mi się, że warto jest zadbać o swoje podtrzymanie motywacji. Wiadomo, dyscyplina zawsze będzie ponad motywacją, ale motywacja jest też ważna. Dyscyplina, jeżeli zbyt często opieramy się właśnie na tej dyscyplinie, a nie na tym, że faktycznie chcemy coś zrobić, bo jesteśmy zmotywowani, to jednak ta nauka znowu wróci do takiego przykrego obowiązku, który musimy zrobić, bo po prostu tego nienawidzimy. Więc ja osobiście staram się na przykład oglądać bardzo dużo jakichś filmów, które motywują mnie do nauki. Legalna blondynka. Oraz mam też swoją tablicę na Pinterestie, którą sobie często wchodzę, żeby zobaczyć jakieś motywujące obrazki. No i oraz content na TikToku, na Instagramie, na wielu z tych platform, które kojarzą nam się tylko z głupimi filmikami, naprawdę jest dużo fajnego kontentu, edukującego lub właśnie takiego, który będzie nas motywował do robienia wielu rzeczy, więc to jest super. I pamiętajcie, żeby znaleźć w tym swój cel. Ja na przykład zawsze przed początkiem roku szkolnego wypisuję sobie, po co robię to wszystko, co to dla mnie oznacza, jakie ma to dla mnie znaczenie.
I wtedy, kiedy już naprawdę nie mam siły, czytam sobie to i sobie przypominam, okej, faktycznie, jak zrobię to, to stanie się to i osiągnę mój jakiś tam mniejszy czy większy cel. Pewną przykrą rzeczą w naszym <laughs> polskim systemie szkolnictwa jest to, że uważam, że nie będziecie w stanie mieć piątek ze wszystkiego. No chyba że jesteście geniuszami. Ja geniuszem nie jestem. Wszystkie moje osiągnięcia, wszystkie moje oceny zawdzięczam swojej ciężkiej pracy. I nie da się mieć piątek ze wszystkiego. Nie będziecie dobrzy we wszystkim, nie wszystkie przedmioty Wam się spodobają. Ja osobiście nienawidzę fizyki na przykład, słuchajcie, i ja po prostu w ósmej klasie podstawówki powiedziałam sobie, że okej, fizyka nie. Będę próbowała zdać, będę próbowała tyle, ile umiem, na tyle, ile jestem w stanie nauczyć się tego, o co chodzi w fizyce, ale to nie będzie mój priorytet, zawsze będzie na samym dole moich priorytetów, jeżeli będę miała do wyboru naukę na sprawdzian z fizyki, a naukę na kartkówkę z, nie wiem, z matematyki, zawsze wybiorę ten przedmiot, który jest dla mnie ważniejszy. I wydaje mi się, że właśnie nauka odpuszczania jest bardzo ważna w szkole. Ja Wam powiem, że miałam dużo załamań <laughs> mentalnych przez szkołę. Dochodziło do takich wręcz dosłownie komicznych sytuacji, gdzie dostałam dwóje z matematyki, moją jedyną w drugiej klasie i wpadłam w atak paniki i płacz po prostu, nie wiadomo co. Więc pamiętajcie, że to jest tylko szkoła. Każdemu podwija się noga, nie zawsze będziecie dobrzy z każdego tematu. Nie zawsze będziecie dostawać piątki i nie ma co załamywać się przez ocenę w dzienniku. Ona nie świadczy o Was. Chociaż powiem Wam szczerze, ja osobiście uważam, że oceny w jakiś sposób świadczą o człowieku. Może nie zawsze o inteligencji, ale na pewno o jego zaangażowaniu, o jego wkładzie fizycznym i mentalnym w coś, co robi. I o jego zaangażowaniu i na pewno właśnie jego psychice. A więc tak, naprawdę przysięgam, nienawidzę osób, które próbują umniejszać innym, którzy, nie wiem, chcą się pochwalić tym, że idzie im dobrze w szkole i te osoby są jak, to i tak o niczym nie świadczy. Dajmy ludziom robić to, co chcą. <laughs> Okej. Ważną rzeczą jest również znalezienie balansu. I ja powiem Wam z mojego doświadczenia, jak wszystko w tym filmie, bo chcę się podzielić tym, co faktycznie jakby działo się w moim życiu i co na mnie zadziałało. Ja, gdy zaczęłam w drugiej klasie się przykładać do nauki, wpadłam w taki dosyć okres w życiu, dosyć dziwny okres w życiu, gdzie nie wychodziłam z domu i tylko się uczyłam. Nauka była moją rozrywką, była moim obowiązkiem, była moim celem, była moim wszystkim przez pewien czas. I ja teraz wiem, że po prostu potrzebowałam tego w tamtym czasie, ale to nie jest na pewno zdrowy wybór i zdrowy tryb życia. Pamiętajcie, że nauka może być dla Was ważna, ale nie powinna być stawiana ponad Waszym szczęściem, ponad Waszymi jakimiś innymi celami na przykład. Ja na przykład staram się nie uczyć w niedzielę, staram się ogarnąć wszystko w sobotę albo po prostu w czasie w tygodniu i mieć to z głowy.
Bo niedziele są dla mnie takim dniem, gdzie po prostu już sobie odpuszczam i robię coś dla siebie, a nie dla szkoły. Ważną rzeczą jest na pewno, wiecie, teraz jest okres kupowania rzeczy do szkoły. Ja w tym roku nie potrzebuję kupić wiele, bo kupiłam sobie iPada, więc wszystkie zeszyty, jakieś zakreślacze, wszystko odpada. Mam wszystko w jednym urządzeniu. Ale myślę, że na pewno jak macie fajne, ładne <laughs> rzeczy do szkoły, to na pewno jest o wiele łatwiej, jesteśmy bardziej zmotywowani, żeby jakby uczyć się, żeby robić różne rzeczy. I jest to na pewno ważne. Więc miejcie to na uwadze, robiąc zakupy szkolne. I tak, mam nadzieję, że Wasz rok szkolny kolejny będzie udany, że spełnicie swoje wszystkie cele. Ja mam taką nadzieję też dla siebie. Na pewno będzie wiele vlogów ze szkoły, gdzie będą i szczęśliwe, i złe chwile związane z moją nauką. Więc nie martwcie się. Będziemy wszyscy na bieżąco ze wszystkim. I tak, mam nadzieję, że ten filmik chociaż w jakiś sposób Wam pomógł i pomoże Wam zacząć nowy rok szkolny z trochę innym nastawieniem niż zawsze.